Raz, raz.
Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej pan Andrzej Duda wraz z pierwszą damą panią Agatą Kornhauser-Dudą. Szanowny panie prezydencie, pierwsza damo, szanowni państwo, witam na uroczystości, podczas której prezydent Rzeczypospolitej Polskiej dokona zmiany na stanowisku szefa Kancelarii Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej oraz ustanowi pełnomocników Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. W uroczystości uczestniczą pan Krzysztof Szczerski, sekretarz stanu, szef gabinetu Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej wraz z kierownictwem Kancelarii Prezydenta, doradcami Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej oraz dyrektorami biur w Kancelarii Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Szanowni Państwo, na podstawie artykułu sto czterdziestego trzeciego Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej postanowieniami z dnia dwunastego czerwca dwa tysiące siedemnastego roku Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej odwołał z dniem dwunastego czerwca dwa tysiące siedemnastego roku panią Małgorzatę Sadurską ze stanowiska szefa ze stanowiska szefa Kancelarii Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej.
Jednocześnie prezydent Rzeczypospolitej Polskiej powołał z dniem trzynastego czerwca dwa tysiące siedemnastego roku panią Halinę Szymańską na stanowisko szefa Kancelarii Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Szanowni Państwo, prezydent Rzeczypospolitej Polskiej na podstawie, na podstawie paragrafu trzeciego ustęp jeden a Statutu Kancelarii Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, stanowiącego załącznik do zarządzenia Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej z dnia siódmego sierpnia dwa tysiące piętnastego roku w sprawie nadania Statutu Kancelarii Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej postanowieniami z dnia dwunastego czerwca dwa tysiące siedemnastego roku ustanowił pełnomocnika Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej do spraw referendum dotyczącego projektu nowej konstytucji, sekretarza stanu, zastępcę szefa Kancelarii Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej pana Pawła Muchę. Pełnomocnika Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej do spraw Narodowych Obchodów Setnej Rocznicy Odzyskania Niepodległości Rzeczypospolitej Polskiej, podsekretarza stanu w Kancelarii Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej pana Wojciecha Kolarskiego. Uprzejmie proszę pana prezydenta o zabranie głosu.
Szanowni Państwo Ministrowie, wszyscy drodzy przybyli goście, przyjaciele, przede wszystkim bardzo dziękuję. Bardzo serdecznie dziękuję pani minister Małgorzacie Sadurskiej za te dwa lata, bo to są dwa lata, pełne dwa lata, mimo że objęcie urzędu prezydenta przeze mnie nastąpiło szóstego sierpnia, to w tym czasie dokładnie dwa lata temu byłem już prezydentem elektem i razem z panią minister już pracowaliśmy wtedy jeszcze w pałacu na, na ulicy Foksal, więc to są pełne dwa lata służby na tym bardzo wymagającym i trudnym stanowisku. Bardzo serdecznie za to pani minister dziękuję. To była bardzo sumiennie i bardzo sprawnie wykonana praca. Jestem za to ogromnie wdzięczny. Jestem ogromnie wdzięczny za ten czas, który pani minister poświęciła po to, żeby tą, to zadanie wykonać jak najlepiej. Za wszystkie weekendy, które pani minister poświęciła, chodząc do mediów, reprezentując mnie jako głowę państwa. Jestem za to ogromnie wdzięczny. Chcę z całą mocą podkreślić, że ogromnie doceniam to, że pani minister była zaangażowana w pracę w kancelarii, w tym sensie administracyjnym, biurowym, zarządczym, ale że jednocześnie była pani obecna też w Sejmie, że reprezentowała pani mnie również wobec posłów i wobec wszystkich tych, którzy, którzy, którzy mieli różnego rodzaju petycje czy, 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 czy różnego rodzaju sprawy do, do głowy państwa i, i, i w tym zakresie pani minister jako szef kancelarii mnie zastępowała. Za wszystkie wyjazdy, które pani minister wzięła na siebie. Bardzo często oczywiście oznaczało to nieobecność w domu, nieobecność wobec najbliższych, a więc poświęcony czas. Czas i energię w tej pracy trudnej, bo to praca także pod, przed, przed kamerami, to praca także wobec mediów. Praca często trudna z uwagi na specyfikę, jaką, jaką ma polityka. Bardzo serdecznie pani minister za to dziękuję. Dziękuję i życzę, tak jak myślę, jak i my wszyscy, pani minister wszystkiego, wszystkiego najlepszego, wszelkiego powodzenia. Jestem przekonany, że jeszcze nie jedno wielkie i ważne zadanie przed panią minister z uwagi na młody wiek. Z całego serca dziękuję. Wszystkiego dobrego, pani minister. Jestem ogromnie wdzięczny. Pani minister, to już od razu dopełnię. Pani minister Halina Szymańska, następczyni na tej niezwykle ważnej dla mnie jako prezydenta Rzeczypospolitej funkcji. Bardzo dziękuję za przyjęcie tej propozycji z mojej strony. Bardzo dziękuję za gotowość współpracy. Doskonale pani sobie zdaje sprawę z tego, że to funkcja, która wiąza-, związana jest z dużym obciążeniem, to funkcja, która związana jest z dodatkowymi obowiązkami, także tymi o charakterze politycznym.
Funkcja, którą w związku z tym, z uwagi na tą specyfikę, o której przed momentem mówiłem, jaką niesie z sobą polityka, no nie zawsze jest miło. Ale, ale bardzo dziękuję, że pani to zadanie podejmuje. Bardzo dziękuję, bo jest pani osobą niezwykle doświadczoną na funkcjach kierowniczych, co dla mnie jest bardzo istotne. Zajmowała ich pani w swojej dotychczasowej karierze zawodowej bardzo wiele. Teraz ostatnio wiceprezesa Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, więc jednostki, która, która, która działa ogólnopolsko i ma, ma olbrzymie, ma olbrzymie struktury, struktury dużo większe niż Kancelaria Prezydenta. Bardzo serdecznie dziękuję, że, że przyjmuje tą pani tą funkcję, tym bardziej, że ma pani również uprawnienia i doświadczenie pięcioletnie audytora wewnętrznego w, w, w jednostce organizacyjnej także dużej, jaką jest Urząd Miasta w, w Stargardzie Szczecińskim. Bardzo serdecznie witam panią w Kancelarii Prezydenta, pani minister, i, i, i bardzo cieszę się, że przyjęła pani tą nominację. Jestem przekonany, że wykona pani te obowiązki jak najlepiej. Dziękuję również najbliższym, że się na to zgodzili, że po raz kolejny zostaje pani porwana z domu. No, proszę zapytać panią minister Małgorzatę Sadurską, jak bardzo niestety obciążająca jest ta funkcja, no ale, ale bardzo dziękuję, bo to nie jest nie tylko funkcja, to jest przede wszystkim służba dla Rzeczypospolitej i, i za gotowość podjęcia tej służby jestem pani minister ogromnie wdzięczny. Jestem przekonany, że, że będzie to wykonywane doskonale, a więc, że, że ten poziom, który, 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 który prezentowała i, i na jakim prowadziła tą funkcję pani minister Małgorzata Sadurska, będzie, będzie utrzymany. Bardzo za to dziękuję. Panowie ministrowie, którzy nie zmieniają swojego miejsca, ale dostają dodatkowe obowiązki, obowiązki o charakterze, nazwijmy to incydentalnym, stąd nie zwiększenie zakresu obowiązków w regulaminie kancelarii, w naszych wewnętrznych rozporządzeniach, tylko powierzenie tej dodatkowej misji, misji czasowej pełnomocnika w bardzo konkretnej sprawie. Pan minister Paweł Mucha, jeżeli chodzi o, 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 o referendum konsultacyjne w sprawie nowej konstytucji, i pan minister Wojciech Kolarski, jeżeli chodzi o, o, o stulecie odzyskania niepodległości. Zadania bardzo ważne, zadania także i niezwykle prestiżowe z mojego punktu widzenia jako głowy państwa. Jest to wyraz także z mojej strony swoistego zaufania wobec panów ministrów, wobec, wobec tego, jaką jakość pracy także prezentowaliście do tej pory, za co ogromnie dziękuję. Wierzę w to, że zrealizujecie te obowiązki dodatkowe w sposób, w sposób doskonały i że zarówno jedno niezwykle, niezwykle ważne przedsięwzięcie, jakim jest referendum, jak i drugie, czyli stulecie odzyskania niepodległości przez Rzeczpospolitą, tak ważne dla nas i tak niezwykle prestiżowe, że zostaną zrealizowane w sposób perfekcyjny.
Bardzo serdecznie wszystkim Państwu dziękuję i, i życzę powodzenia.
Dziękuję, panie prezydencie. Szanowni Państwo, na tym kończymy oficjalną część uroczystości. Zapraszam Państwa do składania życzeń.